Witam was bardzo serdecznie, widzowie. Nie ukrywajmy, sporo kontrowersji, które muszą zostać wyjaśnione. Sędzia Piotr Jarosz na kamerze teraz. Oczywiście Tomasz Sarara, przez wielu okrzykniętym, no, zwycięzcą walki. Oczywiście Denis Labryga, zwycięzca Fame dwadzieścia sześć Gold i posiadacz walizki złota. Tomku, czy według ciebie wygrałeś pierwszą walkę?
Cieszę się przede wszystkim, że udało się naprawdę przygotować dobrą formę, że udało się naprawdę wyjść w takim wydaniu, jakim to jeszcze nie jestem w stu procentach zadowolonym, ale to, to jest już taka forma, z której mam prawo czuć się dumny, czuję się w tej walce wygrany, czuję się lepszy. Oczywiście jako zawodnik kickboxingu, który tych walk zrobił już dziesiątki czy też setki. Zazwyczaj bardzo spójne jest moje myślenie w tym, co, jak się czuję w, w oktagonie czy w ringu przez większość czasu z, z werdyktami po walce. No tutaj akurat miałem oczywiście zupełnie inne odczucie. Wydawało się, że ta walka co najmniej, co najmniej mogła zostać uznana za remisową plus dogrywka. Okazało się zupełnie inaczej, no z czym się oczywiście zgodzić nie potrafię. Jak, jak śledziłem internet, tam piekło dość mocno zamarzło i widziałem, że większość komentarzy jest spójnych z tym moim tokiem rozumowania, no i
No,
Ja
tyle ode mnie.
ja ci, Tomaszu, powiem, że ja jeszcze,
widziałem pół na pół.
Proszę?
jeszcze ludzie piszą, że brawo Tomek, to ty wygrałeś.
Ja widziałem pół na pół opinię.
Gdzie...
Tomek, ja ci coś powiem. Możesz być ze swoją opinią zgodny, okej, ale ja, jakbym walczył z tobą jedną walkę, ja bym cię po prostu szybciej załatwił. Walczyłem na tamten moment po prostu nadzwyczajnie zachowawczo. Wiesz dlaczego? Dlatego, że turniej polega na tym, żeby podejść do niego inteligentnie, a nie się wystrzelać w pierwszej walce na śmierć i życie po to, żeby później skontuzjowany wyjść do kolejnych walk. Walczyłem z tobą e, zachowawczo, moim zdaniem e, zrobiłbym to inaczej, jakbyśmy mie- mieli zawalczyć e, jedną walkę, e, jeżeli chodzi o, o po prostu jedną walkę między nami. E, I tyle, no. Było pięciu sędziów, trzy dwa było dla mnie, mogło to wejść w różne strony. Samo kontrolowanie oktagonu od środka nie daje ci tej przewagi, ponieważ e, to te, te zasady też nie były e, punktowane jako typowy kickbox.
Tu jest jeszcze takie pytanie, czy, czy wy nawet naprawdę mówicie, że nie jesteście świadomi tego, że, że walka była punktowana na zasadach tych y, sędziów M M A? Jak ja na odprawach o tym mówię, zwracałem, zresztą byliście razem na odprawie, y, powiedziałem, y, chyba z twoich ust było pytanie, czy jak to będzie punktowane, punktowane. Powiedziałem, że, że to są sędziowie z M M A, punktujemy ciosy znaczące, efektywne i tak dalej, że ta kontrola oktagonu, presja, chęć wygrania walki y, jest dopiero następnymi kryteriami.
Dokładnie.
A no ale my jesteśmy sędziami z M M A, mówimy o tym na odprawach i to nie jest, że ta gala nagle została w ten sposób punktowana. Te wcześniejsze walki też były tak punktowane przez tych sędziów właśnie, tu nie było sędziów z kickboxingu. Pamiętajcie, że narracja komentatorów też i osób, które, które uczestniczą gdzieś tam, narożników, Ty masz kibiców, ty masz swoich kibiców i ocena walki z zapisu wideo też nie daje nam tego pełnego obrazu, jaki mają sędziowie na żywo.
Na jakichkolwiek zasadach by nie była ta walka punktowana, czy M M A, czy kickboxingu, taktyka Denisa nie była tak naprawdę walką na biegu wstecznym, nie była z kontry, nie była przepuszczeniem w drugie tempo.
No jak nie?
Była tak, była dużo bardziej właściwie takim, była, było bardzo dużo takim bardziej pa-, pasywnym stylem walki, właściwie nawet jeśli zadawane ciosy.
Przecież ja reagowałem na twoje ciosy nawet. Ale one były celne, te ciosy i
Mogę skończyć?
Czekaj, Denis, nie, Denis, niech się
znaczące.
Mogę skończyć?
wypo-, wypowie.
No właśnie, jakie znaczące, znaczące ciosy? Tam nie było tak naprawdę chyba żadnego znaczącego ciosu, który tak naprawdę...
Twoje ciosy były w powietrze, których unikałem, chłopie.
Denis, nie przerywaj, bo nie...
No zwłaszcza te, po których uginały cię nogi, odwracałeś się plecami i uciekałeś, nie? To, na tym polega różnica, że cios, który robi wrażenie na rywalu, ma być przede wszystkim najbardziej definiowany i ma, ma być traktowany priorytetowo. Ja tego ciosu nie zebrałem ani jednego.
Na pewno było kopnięcie, był mid, były łydki, to ja mogę z, z mojej perspektywy, jak oglądałem walkę, oceniałem sobie w domu.
High kick, middle kick.
Ja mogę powiedzieć, że z zapisu wideo jako sędzia środkowy, który, bo ja byłem w tej walce w środku, więc też ja ze środka nie jestem w stanie podjąć decyzji, kto wygrał, ale obejrzałem z zapisu wideo, oczywiście dałbym pierwszą rundę, rundę dla ciebie, a drugą dla Denisa i wyszedłby z tego pewnie remis, ale ja nie byłem na żywo, nie siedziałem w, w butach tych sędziów.
Hmm?
Masz rację, te dużo kopnięć, high kick na blok, jeden, drugi, nie robiło to większego.
Nie, nie jest, nie jest punktowany.
Ale był na blok, ale zawinięty był na potylicę.
I teraz wiecie, e, moim zdaniem, gdybym ja siedział na punktach, to bym wskazał na dogrywkę.
Nie, nie, nie patrzmy, gdzie się mały palec zatrzymał.
E, jeżeli trzech sędziów wskazało na Denisa i tam naprawdę zabrakło jednego głosu w jednej rundzie, gdyby jeden sędzia dał, to by był remis.
No dokładnie, to mogło pójść w dwie strony, no.
Powtórzę się, nieważne na jakich zasadach byśmy to punktowali, na pewno nie czułem się przegrany w tej walce. No nie czułem się, nie wiem na ile Denis też czuł się wygrany.
To było na pograniczu, jakoś nie przeważałem bardzo, bardzo do przodu w tej walce. Mówię, ten głos mógł iść w jedną lub w drugą, w drugą stronę.
Na, sędzia jednak wysłał mi swoje notatki, wysłał mi jak, jak taka tam była liczba ciosów, to w drugiej rundzie przez minutę chodziłeś za, za Denisem, nie zadałeś żadnego ciosu ani kopnięcia. On zadał w tym momencie chyba trzy kopnięcia niskie, więc to już mi, w tej drugiej rundzie już traciłeś tą minutę. Za to, że ty tylko napierałeś i kontrolowałeś oktagon, nie daje się wygranej walki.
Twoje ciosy, które szły serią, one mi śmigały koło nosa. Ja z tego tytułu też ich unik- unikałem, a że to wyglądało, że ja szedłem od boku i odbiegałem od nich, no sorry, jakbym przyjął taką lutę, która mi śmiga koło nosa, to bym tam był prawdopodobnie zbierany.
No na szczęście nie wszystkie.
To było moim zadaniem, żeby uniknąć twoich ciosów.
No jasne, że nie bardzo czysto, ale parę...
To, że je wyprowadziłeś, to nie znaczy, że, ich że je trafiłeś, wiesz.
Jasne, że nie bardzo czysto, ale parę przyjąłeś i były na tyle znaczące, że uginały cię nogi pod ciosem, zwłaszcza chyba po tej właśnie końcówce drugiej rundy właściwie gdzieś tam no, nogi ci się ugięły, i, a mi się nie ugięły po żadnym ciosie.
Nie, ja się potykałem o te nogi.
Proszę?
Kostka mi uciekała.
Dlaczego nie uciekać tyle?
A czułbyś się na przykład zawiedziony, jakby padł, padł remis i dogrywka? Zawiedziony?
Nie, bo ja byłem, ja jeszcze się pytałem, bijemy się dalej? Bijemy się dalej i jest decyzja. Dostałem informację, że jest decyzja.
E, ja, ja myślę, że...
Bo ja, mój narożnik już y, wiedział o tym.
Szykował cię.
Tak, oczywiście, że mamy remis, chyba musimy wyjść, nie?
Okej, właśnie o to mi chodzi.
I my
Że to
Ja myślę...
wychodzę, już, na, już byłem na, już byłem, już byłem na środku, bijemy się dalej.
nie było tak, że wy byliście pewni, że wygraliście walkę.
Reasumując, to tak naprawdę dzisiaj najlepszym sposobem byłoby wyjść, tak naprawdę zrobić walkę w tak zwanym semikontakcie.
To, co mówiłam, to to jest właśnie oznaka, żeby cieszyć się podczas zwycięstwem.
Poskakać na nogach, pum, zdobyć dwa punkty, uciekać przez całą, przez całą właściwie walkę. No i wtedy tak naprawdę według regulaminu, a regulamin ma definiować wyniki i styl walki, to tak naprawdę ten turniej do, najlepiej byłoby zawalczyć w
Kurwa, jesteś bogatszy, milion, dlatego że jest dużo pracy, ale to już jest po, to już jest nieważne. Masz ten win, masz kurwa
Ja powiem tak,
systemie semikontakt.
goal.
ja
Piotku, ja cię bardzo lubię i mam cię za bardzo dobrego sędziego w M M A, ale na, na Sędziowanie w kickboxingu wam nie idzie, no to zupełnie inna robota, bo, bo w walce zawodowego kickboxingu przy takiej, przy takiej formule, przy takiej strategii prowadzenia walki, to taka walka nie wchodzi za pierwszą rundę.
Bo...
Sędzia od razu przerywa i mówi ostrzeżenie za unikanie walki.
Ja, ja wszystko rozumiem, tylko że my jesteśmy w organizacji freakowej. Pamiętajcie, że, że wy jako kibice też oglądając galę zapominacie o wielu kwestiach, że, że rzeczywiście Tomek stoczył tam więcej walk, dostał y, tą szansę. Ja nie mówię, że to jest jakaś nagroda, bo sędziowie punktowi z, za przeproszeniem to spieprzyli i, do, i, do, i organizator w ramach rekompensaty dał taką szansę Tomkowi. Ten półfinał był z Mateuszem Kubiszynem. Wiadomo, półfinał już, już był taki raczej na, do jednej bramki.
Powiedzmy sobie, do niego trzeba być dużo świeższym. Ja chyba miałem może dwadzieścia minut przerwy pomiędzy swoje, zakończeniem swojej walki a wyjściem do Mateusza, ale już miałem świadomość tego.
Przecież on się bił z Min, ale on się bił z Mindą przecież, to on z Mindą, z Kamilem.
Proszę? Ale w drugim ćwierćfinale, ja walczyłem w czwartym.
A że czas yy, o, chodzi...
No mówię, mówię o tym, że ten czas tak naprawdę na regenerację był żaden.
O, dobra.
Ja między walkami miałem chyba dwadzieścia maksymalnie minut, może trzydzieści przerwy między...
Trzeba było tak nie, gada, nie ganiać za mną.
Proszę?
Trzeba było tak nie ganiać za mną.
Trzeba nie uciekać.
No najlepsze jest to, że wy też nie zna, jeszcze przerwę, że, że nie poznaliście reguł y, do końca i nie znacie, nie wiecie tego, że zawodnik, za którym ty biegasz, to ty grasz w jego grę. Jak ty byś stanął i zaprosił go do, do bitki takiej po prostu na środku ringu, to on by musiał do ciebie podejść. I to był twój błąd taktyczny przez nieznajomość y, y, regulaminu. I to dla nas to jest proste rozwiązanie. Jak staniesz w miejscu, a Labryga będzie uciekał, to sędzia da mu upomnienie, że unika walki.
No.
A ty biegałeś za Załęckim rok temu i wtedy powinieneś przyjść do mnie i powiedzieć: Pej Piotrek, a jakbym stanął, co by było? I teraz już byś wiedział, jakie zastosować rozwiązanie.
Presja jest brana pod uwagę.
Tak, no
Natomiast jeżeli było powiedziane, że to są inne zasady, to po prostu powinno to dużo bardziej wybrzmieć, że panowie, to, że ktoś będzie robił presję na
mi się ciężko na przykład wystawić teraz takie bicie amatorskie K jeden, bo się nie bić tylko i wyłącznie na razie w oktagonie.
No tak, no tak, ja rozumiem, o co chodzi.
kogoś, to nie ma żadnego znaczenia.
Tylko ja też mam z tym problem.
Ja myślę, że z tym kibice mają największy
I,
Nie bierze tego pod
problem,
i stąd nasz
uwagę.
Tak.
wniosek.
że, że kibice oglądali też wiele turniejów K jeden i tam takie sytuacje miałyby przełożenie.
Powiedzenie albo na policji, albo w prokuraturze, dajcie mi człowieka, paragraf się znajdzie i siedząc właściwie tutaj na tej konferencji mam takie podobne, podobne odczucie, że zawsze znajdzie się jakiś tutaj dodatkowy punkt regulaminu.